Radio Luz. Włącz Wrocław.
To Radio Luz na 91,6 FM i tak jak zapowiadałem, w studiu ze mną Bartek Lis, doktor nauk społecznych, socjolog gender, badacz społeczny i animator kultury. Dzień dobry.
Cześć, oprócz tego także współprowadzący audycję BMI w każdą niedzielę o 17:00.
Zapraszamy. O proszę, no to jutro też będziesz w radiu, tylko trochę później.
Jasne.
Bartek napisał bardzo ciekawą książkę, adekwatną do dzisiejszych czasów. Temat wcale nie jest łatwy, dlatego może zaczniemy od tego, że tak dosłownie w jednym zdaniu powiesz najprościej jak się da, chociaż wiem, że wcale nie jest prosto. O czym jest książka Gejowskie niemęskości, normy płciowe, a strategie tożsamościowe gejów? Co dokładnie możemy w niej znaleźć?
Wiesz co, cała masa obserwacji, refleksji, przemyśleń i tak naprawdę pamiętnik z kilku lat życia. Na 560 stronach znajdziemy tak naprawdę opowieść nie tylko o gejach, ale po prostu o facetach, o nas, jacy są mężczyźni, bo tak naprawdę, jak pokazują te badania, które zrealizowałem i o których mam przyjemność tam pisać, męskość doświadczana przez osoby homoseksualne w niewielkim stopniu różni się od męskości doświadczanej przez heteryków, jak to się powszechnie mówi. Liczba mnoga w tytule chyba też jest istotna i ważna, że warto o niej powiedzieć, że to są męskości, a nie męskość. Dlatego, że tych męskości i tych strategii, scenariuszy jest cała masa. Inaczej niż by się mogło wydawać, nie wiem, oglądając media, reklamy, telewizję, że jest tylko jeden rodzaj, że albo jesteś macho, albo jesteś po prostu miękka faja, jak to się kolokwialnie czasem mówi. Okazuje się, że nie. I również jeśli chodzi o gejów, ta cała paleta jest do zaobserwowania.
Ale właśnie to mnie zastanawia, bo wiem, że z tym związana jest ogromna propaganda medialna i w ogóle jest to dla wielu osób temat tabu, więc postanowiłeś tą książką zainterweniować w ten sposób, czy raczej po prostu czysto socjologicznie podszedłeś do tematu?
Wiesz co, geneza jest z całą pewnością bardzo taka naukowa, no bo to jest efekt mojego doktoratu. Ja jestem socjologiem, tak jak zauważyłeś, także to jest z tej perspektywy pisane, ale kłamstwem jest, jeżeli ktoś ci mówi, że nauka powstaje całkowicie obiektywnie, że nie jest to zakotwiczone jakoś w twojej biografii, w twoim doświadczeniu. No faktem jest to, że ja jestem sam osobiście gejem, więc tak naprawdę temat mnie dotyczy od maleńkości i jak masz głowę dookoła i słuchasz, patrzysz, rozmawiasz z ludźmi, to cię zaczyna to intrygować. No i jest tylko pytaniem, czy przekujesz to potem na <laughs> 500-stronicową dysertację, czy po prostu będziesz, wiesz, przy piwie gadał z kumplami i z koleżankami o tym. No u mnie ten pierwszy scenariusz miał miejsce.
Piwie oczywiście bezalkoholowe.
A tylko, tylko.
<laughs> Nie pijemy innego. Bartek, no, dla mnie też bardzo ciekawy temat, ale powiedz mi, bo mówisz, że scenariuszów jest wiele i no, jak to się mówi, co człowiek, to inna osobowość, prawda? Inne podejście w ogóle do czegoś takiego jak męskość czy kobiecość, bo to są jakby też dwa pokrewne stwierdzenia, ale Jest jakaś taka podstawowa cecha łącząca te dwie męskości, w sensie męskość hetero i homoseksualną?
No właśnie to, co je łączy, to takie wspólne podejście do tego, że męskość jest super ważna i że jeśli chcesz coś wygrać, ugrać, czy to na uczelni, czy na ulicy, w kontaktach takich towarzyskich, to musisz grać po męsku, kolokwialnie i stereotypowo mówiąc, czyli no, mówisz wysokim, niskim głosem, miękka ręka nie pojawia się i tak dalej. Oczywiście tutaj przywołuję pewne stereotypy, ale to są rzeczy, które wcale nie muszą być przypominane gejom, tylko od maleńkości się o tym wie i po prostu nikt ci świadomie nie będzie tego robił. Jeżeli takie sytuacje się zdarzają i poznajemy kogoś takiego na ulicy, to od razu mamy, aha, gej. Okazuje się, że to wcale nie jest do końca prawdą, bo w ten sam sposób z nami może się witać mężczyzna heteroseksualny. Także powiedziałbym, nie ma różnicy pomiędzy męskością przeżywaną przez gejów i przez heteryków. Poza tym, że gejom cały czas się o tym przypomina, że musisz uważać, żeby być męskim, bo generalnie kultura cię odbiera i lokuje w takim kartoniku z napisem niewieściuch, tak? Ktoś niemęski.
No właśnie, to mnie bardzo ciekawi. Przepraszam, że ci przerwę, ale wydaje mi się, że ta stereotypowa męskość jest z góry zarezerwowana dla facetów heteroseksualnych. Przynajmniej taka jest propaganda właśnie z tym związana. W mediach często jest dalej podejście stereotypowe do sprawy, prawda, i gej jest przedstawiany w obcisłych bluzeczkach, w siateczkę, tak, chodzący i mówiący zniewieściale. A to tak się okazuje się, że to jest kompletnie nieprawda, prawda, bo jest dużo więcej osób będących gejami, które po prostu zachowują się no, jak każdy facet, tak? Jak facet heteroseksualny, niczym tak naprawdę się nie różnią od nich.
Mhm.
I rozumiem, że to też był impuls, który skłonił cię do tego, żeby przeprowadzić te badania, prawda?
Wiesz co, też, ale może nie chodziło tak bardzo o to, żeby bronić jakby tutaj tego wizerunku, że gej to taki sam facet jak ktoś inny, bo inna jest też taka historia, że ci mężczyźni heteroseksualni, którzy jakby wpadają w tę pułapkę, że muszą być konkretnie tacy macho, wiesz, że konkret i tak dalej, to oni są bardzo w tym nieszczęśliwi, w dużej mierze nieszczęśliwi, bo nie mogą sobie pozwolić na, nie wiem, pamiętacie pewnie wszyscy film Billy Elliot, tak? To jest opowieść o chłopaku z górniczej miejscowości w Wielkiej Brytanii, który absolutnie nie jest gejem, ale wszyscy myślą, że musi być gejem, skoro jego zainteresowania to zainteresowania baletem. Jeszcze dodatkowo taki background, gdzie ojciec i brat pracują w górnictwie, są twardymi facetami, nie? No i to jest taka pułapka, w którą jakby bardzo łatwo też mężczyźni heteroseksualni wpadają, że jak jest się heterykiem, to kurczę, pewne zawody są i pewne profesje, pewne zainteresowania, tak, są okej, a inne to już trzeba bardzo uważać.
Zarezerwowane, tak?
No i teoretycznie osoby homoseksualne, geje mają jakby większą z tym łatwość, taką teoretyczną na wstępie, no bo już i z nich się jakby zdjęło ten obowiązek. Już wszyscy i tak wiedzą, że oni jak się zadeklarują i powiedzą, że jestem gejem, no to już można im wybaczyć to, że będą w balecie albo będą, nie wiem, na ASP pójdą. Oczywiście stereotypy, stereotypy, stereotypy. Także to jest bardzo, bardzo różnie, przynajmniej powinno być bardzo różnie.
Ale dobrze, a powiedz mi w takim razie o tym procencie osób, które faktycznie będąc gejami tak się zachowują, w sensie są zniewieściałi i tak dalej i z czego to wynika też, bo to jest ciekawy temat, że no, czy to jest poza bardziej, czy raczej sposób, styl bycia i wynikający właśnie ze swojej seksualności.
Wiesz, nie powiem tobie dokładnie o żadnych liczbach. Mogę mówić, że wśród 40 respondentów, czyli osób, z którymi rozmawiałem, zdarzyło się 5 czy 6 osób, które otwarcie mówiły, że są zniewieściałe, że jakby w ten sposób się czują okej ze sobą i że mają gdzieś taką twardą męskość stereotypową, nie? Liczby nikt ci nie poda, bo tak naprawdę nie wiadomo, ile osób jest homoseksualnych. To te procenty, które gdzieś tam się pojawiają w mediach, tam 3 do 10%, ktoś tam jeszcze powie 2, 4, to jest wszystko nieweryfikowalne. Ale zastanawiam się, czy to jest w ogóle ważne, żebyśmy poznali liczbę osób, które tak się faktycznie zachowują. Zwłaszcza jeśli przypomnieć sobie to, co powiedziałem przed kilkoma minutami, że część z tych mężczyzn, których tak odebierzemy i przyuważymy, nie wiem, gdzieś tam w galerii handlowej czy w innym miejscu tak się zachowujących, może być w ostatecznym rozrachunku heteroseksualnym facetem. A my tego nie wiemy, tylko myślimy taką kalką. To na pewno nie jest coś biologicznego, to jest raczej coś kulturowego, że no zobacz, wyobraź sobie, że jesteś osobą homoseksualną i gdzieś tam docierają do ciebie informacje z mediów, z gazet, że gej to tak i tak się zachowuje. Ty nie wiesz nic o sobie, masz tam naście lat, wydaje ci się, że wokół nie ma innych gejów, no to zaczynasz tak naprawdę robić wszystko, żeby znaleźć punkt odniesienia. Zachowujesz się może tak jak oni, gdzieś tam podchodzisz do klubów, może zaczynasz chodzić. Wydaje ci się, że to jest cała prawda o byciu gejem. I dopiero z czasem, i to też w tych wywiadach, które znalazły się w tekście, widać, że większą pewność nabierasz, więcej wiesz o świecie, więcej wiesz o sobie i gdzieś tam odklejasz się często od tej takiej sfeminizowanej na początku dla niektórych, nie dla wszystkich, sfeminizowanej na początku ścieżki. Stajesz się bardziej męski, nie?
Jeszcze zanim posłuchamy sobie Talii, to zapytam cię, czy taka osoba właśnie zniewieściała, która przyjęła taki sposób bycia po prostu, bo jest z nim dobrze, też jest na swój sposób męska, też może być na swój sposób męska.
Absolutnie tak. A wiesz dlaczego? Jedna z rzeczy, która też tam w tych wywiadach się pokazuje, najpierw kiedy teoretycznie się zastanawiam nad tym, co to znaczy męskość, jakie są atrybuty męskości, to jednym z nich jest odwaga, ryzyko, podejmowanie ryzyka.
I słuchaj, no taki człowiek, jeżeli on wie, że dookoła wszyscy go hejtują i że to jest w ogóle niefajne, podejmuje każdego dnia wielkie ryzyko, żeby być sobą i żeby wyjść na ulicę i żeby zachowywać się tak, jak mu to odpowiada. Czym, jeżeli nie w takim stereotypowym rozumieniu jest to, jeżeli nie męskością, no to jest męskie, no żeby mieć, no nie powiem teraz, dokończę, każdy wie z naszych słuchaczy, jaka tutaj może pójść, jaki tekst może pójść, ale trzeba po prostu mieć hart w sobie, żeby tak się zachowywać, żeby mimo wszystko pokazać innym odwalcie się, nie?
Właśnie. Odwaga, która związana jest też z homofobią i takim złym podejściem do tych stereotypów zniewieściałości. I właśnie o homofobii chciałbym porozmawiać w drugiej części rozmowy. A ze mną w studiu, przypominam, Bartek Lis. Rozmawiamy na temat męskości i niemęskości, generalnie pojęcia męskości w społeczeństwie i odniesienia się do tego pojęcia zarówno przez środowisko homo, jak i heteroseksualne. I teraz poruszymy temat mocno z tym związany, taki pokrewny, mocną gałąź męskości, czyli w tym wypadku homofobię i konformizm płciowy, który też ująłeś w swojej książce. Zacytuję tutaj jedno ze zdań, które napisałeś, że konformizm płciowy, chęć dochowania przykazań płci jest silnie powiązany z potrzebą społecznej akceptacji, jest charakterystyczny bardziej dla mężczyzn niż dla kobiet. To jest faktycznie prawda. My dużo bardziej przywiązujemy się do swoich płci i faktycznie dążymy do tego, żeby ta płeć była bardzo podkreślona przez takie stereotypy zachowania, które towarzyszą tej otoczce męskości. I z tym, myślę, powiązane jest pojęcie homofobii, czyli no, takiego strachu przed odmiennością też. I dlatego nawiązałem do odwagi, o której mówiłeś w poprzednim wejściu, że no, wyłamanie się z tych stereotypów to jest odwaga, ponieważ wszyscy wtedy będą patrzeć na ciebie jak na odmieńca. Gdzie jest największy odsetek tej homofobii?
Trudne pytanie. Ja bym był gotowy powiedzieć, że generalnie są społeczeństwa, które są bardziej homofobiczne i są społeczeństwa, które są mniej homofobiczne. Polska niestety chyba należy do tych pierwszych. I to jest związane też z tym, jak silnie im eksponuje się pewne sytuacje. Czyli jeżeli męskość jest ważna dla danej kultury, taka twarda, konkretna męskość, a jeśli pamiętamy o polskiej historii, no to był zawsze ktoś, kto walczył, nie wiem, w powstaniu, na froncie, tak, Monte Cassino, etc. To zawsze jest ten, który jest żywicielem rodziny, ten, który decyduje i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę jeśli pan jeszcze ma wąsy, no też jak wy pamiętacie, tak, ja też mam wąsy, muszę je zgolić.
W Polsce jeszcze ma wąsy. <laughs> Taki Józef Piłsudski, wiesz, z prawdziwego zdarzenia.
Jak Bronisław Komorowski zgolił wąsy w którymś momencie, tak, była taka sytuacja. Więc jeśli sobie zdamy sprawę, że to są jakby bardzo istotne elementy polskiej kultury, ten mężczyzna i ta męskość tak tradycyjnie rozumiana, to wtedy nie zdziwimy się, dlaczego tak bardzo bronimy jakby tego wizerunku i obawiamy się, że jeżeli tylko w jakiś inny sposób ta męskość będzie przedstawiona, to od razu cała kultura się zapadnie, tak? W ogóle zaczniemy się zwijać i przeprowadzać w ogóle, nie wiem, w jakieś inne rejony Europy z tego tutaj nadwiślańskiego rejonu. Także homofobia w Polsce moim zdaniem bardzo dobrze się niestety ma. Bardzo ściśle jest związana z wyobrażeniem na temat męskości i to już widać bezpośrednio w badaniach, że jednak jest więcej mężczyzn, którzy są homofobiczni, aniżeli kobiet, które są homofobiczne, bo dla mężczyzny to jest jakby zasadnicza rzecz dla jego rozumienia tożsamości, że męskość to jest heteroseksualność. Jeżeli homoseksualność się pojawia, to znaczy, że cały rządek innych cech, o których rozmawialiśmy w pierwszym wejściu, ma miejsce, czyli że jest ktoś zniewieściały, niedecyzyjny, labilny emocjonalnie i tak dalej, i tak dalej. A mężczyzna taki być nie powinien. Skoro nie chcemy, żeby ktoś taki był, to znaczy, że trzeba zanegować tego geja w sobie, geja wokół, żeby pokazać, jak męskim bardzo jesteśmy. Ja tylko jedną rzecz jeszcze tutaj dodam, że to jest bardzo ważne, aby powiedzieć, że homofobiczni są nie tylko heteroseksualni mężczyźni. Homofobiczni są również geji. O tym też piszę w tej książce. Ze strachu, lęku o to, że ktoś nas wykluczy, że grupa nas wykluczy, rówieśnicy.
Ale względem osób homoseksualnych czy heteroseksualnych?
Nie, no gej będzie homofobiczny, homofobicznie się wypowiadał, nie będąc na przykład ujawnionym. To jest jeden scenariusz, czyli tak na zasadzie symbolicznego zaznaczenia, że on też uważa to za jakieś dziwactwo, tak? On też jest wśród tych normalnych, ale z drugiej strony może być też tak, że wśród samych gejów pojawia się homofobia odnośnie w odwołaniu do tych właśnie zniewieściałych, że geje są spoko, ale ci, którzy jakby nie robią nam złej prasy, a jak się już pojawia ten taki zniewieściały, to po prostu trzeba go jakoś zgnębić. No co on robi w ogóle, tak? Dlaczego on się pokazuje publicznie? On tylko źle robi naszej sprawie.
A jest ten rodzaj homofobii u gejów, że właśnie osoby heteroseksualne są te złe?
W sensie to byłaby heterofobia. Wiesz co, nie spotkałem się z tym, ale w literaturze jest jakby taka kategoria. Ja w moich rozmowach nie słyszałem, żeby ktoś jakby negował. Dlaczego? Dlatego, że nawet jak pada pytanie o to, jaka jest męskość, jaka jest dobra męskość, to oni podają, że no super męskość to jest taka męskość heteroseksualna. A co to znaczy? No tak jak heteryk postępuje, działa, nie? Więc jakby to jest taki na piedestale niemalże stawiane, że to jest ideał, do którego chce się dążyć. Także raczej heterofobii w moich wywiadach, w moich rozmowach nie dostrzegłem.
Jest mnóstwo rozgałęzień takich stref, gdzie dalej w myśleniu takim właśnie homofobicznym wstęp ma tylko i wyłącznie ta męska I to w takim heteroseksualnym <laughs> słowa znaczeniu część społeczności. I też o tym piszesz w tej książce. Chodzi mi tutaj głównie o homofobię na przykład w sporcie. To jest taka strefa. Dalej, mimo wszystko, pomimo że się o tym nie mówi tak często, zarezerwowana dla prawdziwych mężczyzn. Na przykład piłkarze są takimi archetypem wręcz wojowników, którzy wychodzą na tą murawę, żeby walczyć, prawda?
Mhm.
<laughs> Zresztą intro jednej ze słynnych gier właśnie, gdzie gramy w piłkę nożną, myślę, że każdy wie, o którą chodzi, właśnie tak się zaczyna. I teraz sobie uświadomiłem, że bardzo tam kładziony jest nacisk na takie stereotypowe cechy męskości, czyli odwaga, honor, oddanie sprawie i duma taka. I faktycznie jest tak, według z twoich badań wynika, że w sporcie jest duży odsetek homofobii?
Sport jest wybitną przestrzenią homofobiczną, dlatego że w sporcie męskość może się też doskonalić i tam to jest jeden z mechanizmów, jedno z narzędzi, gdzie można ją eksponować jako taką naprawdę twardą, mocną. Tutaj dwa zastrzeżenia. Pierwsze, chyba nie mamy żadnych złudzeń, że również w reprezentacji polskiej, nie wiem, w ostatnich dekadach, ja nie mówię o tej aktualnej, że nie było gejów. Byli geje, tak samo jak w całej lidze są geje, tylko nikt o tym nie będzie mówił w trosce o swoją karierę, w trosce o po prostu drużynę. Były znane przykłady, przypadki, to chyba była Liga Włoska, gdzie nowo obejmujący selekcjoner jakby reprezentację mówił otwarcie, że on sobie nie wyobraża, aby jakikolwiek grający w reprezentacji Włoch mógł powiedzieć, że jest homoseksualny, od razu by wyleciał. Jakby to zapowiedział otwarcie, bo on musi dbać o konstrukcję, o zdrowie, nie wiem jakiego tutaj słowa użyć, jakby tej drużyny, że oni by zaczęli się rozsypywać, gdyby się okazało, że jeden z nich jest gejem. Więc jakby to jest jedna rzecz. A druga, homofobia w sporcie to przede wszystkim sporty zespołowe, bo jesteśmy w stanie wymienić pewnie po dłuższym namyśle sportowców homoseksualnych, ale to były sporty indywidualne, tak? Nie wiem, nawet nie chodzi o takie stereotypowe jak, nie wiem, skoki do wody, tak? Które gdzieś tam nam się kojarzą z taką mniej ze sportem, a bardziej z jakimś tańcem, ale no, homoseksualiści byli, są również w lekkiej atletyce, w innych sportach indywidualnych. Sporty zespołowe są o tyle niebezpieczną przestrzenią dla pojawienia się ewentualnie jakiejś osoby homoseksualnej, dlatego że jak się przyjrzysz temu, jak one funkcjonują, jak wyglądają, to wybitnie homoerotyczne. Ci mężczyźni po prostu biegają, wiesz, 22 mężczyzn biegających po murawie, potem idą do szatni, biorą wspólnie prysznic, no nie biorą prysznica w strojach kąpielowych, tylko raczej są nago, więc jakby jest mnóstwo różnych takich sytuacji, których możesz domyślać się lub wyobrażać sobie, Że ta przestrzeń jest taka niepewna, taka bardzo nacechowana erotyzmem, męskim erotyzmem. A tym samym oni, chcąc uchronić swój status i swoje dobre imię, muszą wybitnie podkreślać i podkręcać tą homofobię. Że nie, nie, ja nie jestem, to inni są. I ci inni to są fatalni. Więc jakby
Czyli im bardziej kontaktowy sport w tym wypadku, im bardziej właśnie w grze zespołowej zbliżamy się do siebie, tym bardziej musimy podkreślać tą swoją heteroseksualną męskość.
tak.
Także trzymamy się tych stereotypów, mamy tą tożsamość płciową i absolutnie nie jesteśmy związani ze środowiskiem homoseksualnym, tak?
Tak, dokładnie. Przy czym powiedziałbym, że piłka nożna jest tutaj wybitnym przykładem, bo tam, gdzie są mniej kontaktowe sporty, na przykład siatkówka, no tam chociaż występuje się na tej samej jakby polu, to raczej się nie wchodzi tak bardzo w interakcję, te drużyny się nie mieszają tak jak w piłce nożnej. A ostatni komentarz na ten temat, żeby jeszcze raz podkreślić, że na przykład Polska czy pewne kręgi kulturowe są wybitnie na to narażone, na takie homofobiczne zagrania, to niech dowodzi, że rokrocznie w Nowej Zelandii, zdaje się może też w Australii, ale na pewno w Nowej Zelandii, rugbiści, czyli tak naprawdę bardzo kontaktowy sport, przygotowują kalendarz, rozbierany kalendarz.
No i to jest prawdziwy dystans do siebie. <laughs> Dziękuję ci bardzo. No, można by było naprawdę długo rozmawiać na ten temat. Bartek napisał na ten temat 560, dobrze mówię?
Jakoś tak.
Stron książki, a nawet chyba więcej, 580. No, polecam wam bardzo serdecznie. Gejowskie niemęskości, normy płciowe, strategie tożsamościowe gejów. Można się tam dowiedzieć dużo więcej na temat, na który rozmawialiśmy przez ostatnie 20 minut. Dziękuję bardzo. Moim gościem był Bartek Lis, doktor nauk społecznych, socjolog gender i badacz społeczny, animator kultury, no i autor książki Gejowskiej niemęskości właśnie.
Akademickie Radio Luz. Włącz się na 91,6 FM.